Uporządkuj liczby w kolejności rosnącej. W kolejności rosnącej to znaczy od najmniejszej do największej. Podpunkt A, x równa się. No i tu od razu będę liczył, nie będę przepisywał, tylko od razu już będę liczył. Pewnie zacznę od sprowadzenia tego do jednego typu ułamków, czyli ułamek dwadzieścia, sto dwadzieścia pięć tysięcznych zamienię na jedną ósmą, na ułamek zwykły, razy jedna druga przez, no i żeby odjąć te ułamki w mianowniku, muszę mieć w, w, do wspólnego mianownika, dla siódemki, ósemki wspólnym mianownikiem jest pięćdziesiąt sześć, czyli tu mam siedem razy siedem, czterdzieści dziewięć, odjąć osiem razy osiem, sześćdziesiąt cztery. jeden odjąć mnożenie ułamków, czyli licznik razy licznik, mianownik razy mianownik, przez czterdzieści dziewięć odjąć sześćdziesiąt cztery, to sobie policzę sześćdziesiąt cztery odjąć czterdzieści dziewięć, to jest pięćdziesiąt cztery, to jest no, pięćdziesiąt pięć i czterdzieści, czyli piętnaście. Oczywiście odejmowałem odwrotnie, czyli minus piętnaście pięćdziesiątych szóstych, czyli piętnaście szesnastych przez minus piętnaście pięćdziesiątych szóstych. Dzielenie, czyli mnożenie przez odwrotność, piętnaście szesnastych razy minus pięćdziesiąt sześć piętnastych. piętnaście mogę skrócić, czyli minus pięćdziesiąt sześć szesnastych. To oczywiście da się skrócić przez osiem, czyli tutaj będę miał siedem, tutaj dwa, czyli minus siedem drugich, y, minus, dobrze mówię, źle piszę, siedem drugich, czyli minus trzy i pół. I to jest pierwsza z liczb. Druga liczba to jest y, dwa i trzy piąte. Teraz będę mnożył te ułamki przez siebie, a żeby mnożyć, no to powinienem mieć je w, jako ułamki niewłaściwe, czyli dwa i trzy piąte to jest trzynaście piątych razy cztery razy jedenaście, czterdzieści cztery i sześć to jest pięćdziesiąt jedenastych razy trzy razy trzynaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści cztery trzynaste i razy minus jedna czwarta. Trzy liczby dodatnie, jedna ujemna, czyli iloczyn na pewno jest ujemny. Co mogę tu poskracać? Piątkę i pięćdziesiąt, jedenastkę i czterdzieści cztery. Mnożenie jest przemienne, czyli również mogę sobie ten trzeci ułamek wstawić jako drugi, co oznacza, że mogę po prostu ten pierwszy ułamek z tym trzecim też skracać. Jeszcze mogę tą czwórkę z tą czwórką skrócić. No i została mi tylko właściwie dziesiątka, czyli minus dziesięć całkowite. I ostatnia liczba w podpunkcie A Z, To jest dwadzieścia cztery jedenaste razy, no i też tutaj e, zamienię to na ułamki e, zwykłe, jeden i pół to trzy drugie, dwa i siedemdziesiąt pięć setnych to jest dwa i trzy czwarte, czyli jedenaście czwartych i minus cztery trzecie. E, tą trójkę na pewno z tą trójką, to jedenaście i to jedenaście, to cztery i to cztery. Zostaje mi oczywiście minus, bo trzy liczby dodatnie, jedna ujemna i dwadzieścia cztery drugie, a dwadzieścia cztery drugie to jest dwanaście. Minus dwanaście jest na pewno najmniejsze, potem jest minus dziesięć i minus trzy i pół. Czyli w kolejności te liczby to jest z, Y oraz X. Podpunkt B, podpunkt B, x równa się dzielenie ułamków, czyli znowu ułamek niewłaściwy, jedenaście czwartych, podzielić, to znaczy pomnożyć przez odwrotność, odjąć dwadzieścia dwa przez sześć, odjąć minus pięć, dwa minusy, czyli plus i plus jeden i trzy czwarte. Tutaj, ponieważ dodaję, to zostawię na razie ten ułamek niewłaściwy, przy dodawaniu może zostać. siedemdziesiąt siedem czwartych odjąć osiemdziesiąt osiem czwartych, to jest dwadzieścia dwa, przez jedenaście plus jeden i trzy czwarte. Odejmuję, czyli mam minus jedenaście czwartych podzielone przez jedenaście, czyli pomnożone przez jedną jedenastą, plus jeden i trzy czwarte. jedenaście mogę skrócić, czyli jest minus jedna czwarta plus jeden i trzy czwarte, to jest jeden i dwie czwarte, czyli jeden i jedna druga. Druga liczba y, no, wspólny mianownik tutaj do góry, no jedenaście jest liczbą pierwszą, czterdzieści pięć to jest trzy razy trzy razy pięć, czyli no niestety wspólnym mianownikiem jest jedenaście razy czterdzieści pięć. Tu mam sześć razy czterdzieści pięć, odjąć piętnaście razy jedenaście. jedenaście trzecich odjąć pięć drugich. Zamienię to, mimo że przy odejmowaniu nie muszę mieć ułamka niewłaściwego, ale chyba lepiej będzie tak policzyć. jedenaście razy piętnaście.
No i co tutaj mogę w liczniku e, zrobić? Mogę piętnaście wyłączyć przed nawias. piętnaście. W nawiasie zostanie sześć razy trzy odjąć jedenaście przez jedenaście razy czterdzieści pięć. W mianowniku tutaj wspólny mianownik sześć to jest trzydzieści trzy odjąć, nie trzydzieści trzy, tylko dwadzieścia dwa odjąć piętnaście razy jedenaście czwartych. piętnaście i czterdzieści pięć mogę skrócić, czyli zostanie mi piętnaście odjąć, nie, osiemnaście odjąć jedenaście, czyli siedem. siedem trzydziestych trzecich razy, tutaj mam siedem szóstych, czyli sześć siódmych i razy jedenaście czwartych. Siódemki skracam, trzydzieści trzy i jedenaście, sześć i trzy, no i dwie czwarte, czyli jedna druga. Z dwa odjąć osiem odjąć jedna druga to jest siedem i jedna druga. dwanaście plus jedna druga to jest dwanaście i jedna druga, czyli dwa odjąć siedem jedna druga to jest piętnaście drugich razy dwanaście jedna druga to jest dwadzieścia pięć drugich, czyli dwie dwudzieste piąte, bo mnożę, dzielę, czyli mnożę przez odwrotność. Dwójki skracam, teraz dwadzieścia pięć i piętnaście przez pięć, czyli jest dwa odjąć trzy piąte, to jest jedna cała i dwie piąte. No, ponieważ mam tutaj do porównania tu i tu, bo wiadomo, że jedna druga jest najmniejsza. Teraz pytanie, co jest większe, jeden jedna druga czy jeden i dwie piąte. Zamienię to, do, wprowadzę do wspólnego mianownika dziesiąte, tu mam cztery, a tutaj mam pięć dziesiątych, czyli ta jeden jedna druga jest większa. jeden i dwie piąte i jeden i jedna druga, czyli literami zapisując to jest Y jest najmniejszy, potem jest Z i największy jest X.